Cześć siemanko, witam was w pierwszym odcinku e, w nowym roku. Co się zmieniło? E, dużo się zmieniło. Na pewno w tym roku będzie więcej filmów. Trochę ciężko mi się było do tego przełamać. E, co jeszcze wam powiem? E, dzisiaj chcę wam zaprezentować mój trening. E, będziemy robić martwe ciągi. E, a przepraszam was. E, będziemy robić przysiady, rumuński martwy ciąg, e, wspięcia na palcach. Muszę tutaj na ściągawkę zobaczyć e, wyciskanie w wąskim e, chwycie na ławce poziomej, uginanie przedramion ze sztangą prostą oraz e, uginanie przedramion jednocześnie hantlami leżąc na ławce przodem, na ławce dodatniej przodem. E, przez pięć tygodni robię trening siłowy, typowo siłowy. <clears throat> Już pierwszy tydzień jest za mną i tak jest, e, zaczynałem od siedemdziesięciu procent maksymalnego powtórzenia i co tydzień dokładam dziesięć, aż dojdzie do, do stu dziesięciu. Także teraz jedziemy na osiemdziesiąt procent maksymalnych, e, maksymalnych powtórzeń. Szczerze wam powiem, po tych, już nie wiem, teraz dwóch miesiącach redukcji, e, siłowo, siłowo strasznie straciło, strasznie, naprawdę. E, dlatego nie ma aż, e, nie zaczynałem teraz od takich wysokich, wysokich e, ciężarów. Mm, bo po tej, e, po tej redukcji, jakby to powiedzieć, moje maksymalne powtórzenia się tam obniżyły o kilkanaście procent. No ale teraz myślę, że to pięć tygodni siłowego postara się to nadrobić, to, e, to, to jakie właśnie były te cele. A jakie są cele na ten rok? Na pewno chcę zrobić w totalu około czterysta pięćdziesiąt kilo. Gdzieś to sto siedemdziesiąt na martwym ciągu. Tak, jakby to powiedzieć, to jest jedno z ćwiczeń trójbojowych, które mi wychodzi jakby najlepiej, czuję się w nim najlepiej. Najgorsza jest oczywiście klatka, no, którą cały czas, cały czas gonię. Klatką będę celował sto trzydzieści sto czterdzieści kilo. No i przysiad w okolicach stu pięćdziesięciu, może stu sześćdziesięciu, zobaczymy. Cały rok przed nami, cały rok pełen, pełen pracy, pełen motywacji. Dodatkowo planuję coś, coś ciekawego, co się ukaże może na wiosnę, może latem. Zobaczę, jak, jak się uda wszystko po prostu załatwić i jak pozwolą finanse na to. Także będzie to coś fajnego na pewno, każdy będzie mógł skorzystać. No dobra, to koniec tego pierdolenia i po prostu zaczynamy jakąś małą rozgrzeweczkę.
Przy okazji schylania się po, po kolejny talerz zajebałem kurwa głową w stojak. O, tak to jest, jak ktoś nie myśli. Dobra, teraz już polecam pięć serii właściwych po pięć na siedemdziesięciu kilogramach.